Gry, mimo tego, że są dość młodym medium, są powszechne na całym świecie i we wszystkich grupach społecznych. Nie jest więc dziwne, że naturalnie przeniknęły do świata filmów i seriali. Jak filmowcy radzą sobie z przedstawieniem tematu grania? No bardzo różnie. Zacznijmy od tego, że wciąż w umysłach filmowców gracze są z reguły wycofanymi ze społeczeństwa niedojrzałymi socjopatami, nierzadko uzależnionymi od narkotyków i prowadzący skrajnie niezdrowy tryb życia. Pokazywanie czynności grania w gry to już w ogóle groteska. Krzyki, skakanie po meblach, wygibasy i oczywiście tłuczenie we wszystkie przyciski na padzie jednocześnie. No mokry sen producentów kontrolerów. Zastanawialiście się kiedyś, jakby wyglądał prawdziwy ruch postaci na ekranie, gdyby aktorzy faktycznie grali? Weźmy na tapet sztandarowy przykład nieogarniętych twórców i przyjrzyjmy się tej scenie Big Bang Theory. Bohaterowie grają tutaj w Halo trzy. Tak więc pierwsze, co widzimy, to e, triggery wciskane na przemian, lewo, lewo, dół, góra i w prawo. Jak widać, kombinacja dająca natychmiastowe zwycięstwo, szczególnie ten lewy trigger, który w Halo trzy nic nie robi. A tutaj to nawet niepotrzebne są napisy, wszystko ładnie widać. Wyrzucanie analogów na zewnątrz i wciskanie na przemian bumperów. I takim oto sposobem mamy pięknego obertasa. Oczywiście w Halo trzy tylko jeden z bumperów jest klawiszem funkcyjnym i jest odpowiedzialny za rzucanie granatów. Także no, dobra robota. A teraz uwaga, moje ulubione. Wciskamy X i trzęsiemy jak bachorem w Death Stranding. Za kolejny przykład niech posłuży scena, w której nasze nerdy grają w M M O R P G bez myszek, ale za to klepią w klawiaturę z takim zaangażowaniem, jakby właśnie pisali wypowiedzenie do swojego szefa, właściciela lombardu, bo właśnie obejrzeli film coacha z YouTube'a i postanowili zmienić swoje życie. No co oni kurwa grają w Worda?
K***a! Skasowałem Windowsa.
Czasami wirtualny świat jest tak wciągający, tak namacalny i bogaty, że można zapomnieć włączyć pada. No ale jak widać, chłopakom to nie przeszkadza w dobrej zabawie. Nieraz pewnie za dzieciaka byliście wyczerpani po wielogodzinnej sesji w koopie ze starszym bratem albo kuzynem, który bardzo potrzebował waszej pomocy w przejściu bardzo trudnego momentu, a jednocześnie nie czuł potrzeby, żeby dopchnąć wtyczkę waszego pada do gniazda, żeby ten no, na przykład działał.
Notabene w serialu pokazana jest gra, która wygląda jak The Surge. Właściwie to chyba z całą pewnością jest The Surge. Szanuję za detale, naprawdę kawał do... A nie, zaraz, The Surge nie miał koopa. Na polskim poletku również spotkamy się ze zróżnicowanym traktowaniem tego pięknego medium. Po jednej stronie jest rodzina zastępcza, która temat porusza wybitnie. Zresztą zrobiłem już o tym film, na który zapraszam. Z drugiej strony zaś są tasiemce z głównych stacji, które wołają o pomstę do nieba. Nie warto nawet tego punktować. Szczególnie seriale T V P pokazują graczy w kontekście czystego zła, ludzi opętanych i grzesznych, narkomanów, alkoholików, morderców i degeneratów społecznych. Ale nie wszystko stracone. Pamiętacie trzynasty posterunek? Jak może wypaść tak demonizowana przez media branża w serialu, który przerysowuje wszystko poza skalę? Otóż bardzo dobrze. W odcinku Brzytwiarz policjanci zagrywają się w różne gry. Zgodnie z konwencją serialu, ruchy faktycznie są teatralne i groteskowe, ale w tym przypadku niczym się to nie wyróżniało. Tam nawet parzenie herbaty wygląda podobnie. Widać, że twórcy nie ogarniają nic ze świata gamingu, a jednak wyszło zabawnie. Co ciekawe, na ekranie można było zobaczyć Fighting Force, czy nawet Blood. No i pytanie. Strzelałeś tak kiedyś na joysticku? Nie? To p***a jesteś. A wracając do rodziny zastępczej, idealny przykład. Tak powinno wyglądać granie w filmach i serialach. Lewa ręka na wsadzie, prawa na myszce. Odpowiednia pozycja jest, naturalne ruchy i kliknięcia są, dźwięk z komputera pokrywa się z ruchami Filipa. Tak jak mówiłem, rodzina zastępcza najlepsza. I jeszcze taki mały smaczek. Co prawda to tylko rekwizyt, który nigdy nie był ogrywany w serialu, ale w ostatnich sezonach Rancho widać pod telewizorem Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Także wygląda na to, że po ciężkich roratach księżula lubią pocisnąć partyjkę w Gears of War. Jakie polskie seriale są, takie są, ale mam wrażenie, że takie granie w gry wypada dużo naturalniej niż w amerykańskiej telewizji. Tam wszystko musi być takie przesadzone. Jak postać gra w grę, to twórcy muszą wyrenderować kilka sekund gameplayu nieistniejącego tytułu, żeby aktor mógł powyżywać się na wyłączonym padzie. W polskim serialu po prostu włączali takiego blada. Oczywiście nie można generalizować. W House of Cards gaming potraktowano z należytym szacunkiem. Frank Underwood okazjonalnie gra w F P S-y, gry logiczne jak Monument Valley, czy typowe zapychacze pokroju Agar kropka i o. I w tym przypadku twórcy nie kombinowali.
W dwa tysiące jedenastym roku polskiemu kinu przytrafiła się Sala Samobójców. No trudno. Pewnie myślicie, że będę się pastwił nad tym pięknie wyrenderowanym światem pseudogry, w której zatracili się bohaterowie. No ale nie tym razem. Narzekanie na to byłoby zbyt proste. Paradoksalnie chciałbym ten film docenić. Otóż w jednej scenie główny bohater gra na Xboxie trzysta sześćdziesiąt w Feara dwa. No przynajmniej na ekranie jest Fear dwa, bo choć Kuba Gierszał gra, że gra kilka poziomów wyżej od aktorów Big Bang Theory, to mam wrażenie, że pod koniec sceny już nawet markuje, że wciska guziki i wychyla analogii. Chociaż pewności nie mam. Może to tylko tak wygląda. No i nie mam złudzeń, czemu akurat Fear dwa, a nie na przykład Super Mario Galaxy dwa. Tematykę filmu pewnie znacie. Według scenariusza gry się przyczyniły do stanu psychicznego bohatera. Dobór gry nie jest więc wynikiem miłości twórców do tej branży, ani tym bardziej wynikiem na Metacriticu. Jednak jako gracze z czystym sumieniem możemy docenić tą scenę, bo pomijając, że zdrowych ludzi gry nie demoralizują, jak próbują nam wmówić scenarzyści, to zwyczajnie udało się pokazać naprawdę dobry tytuł. Świat według kiepskich też miał swój gamingowy odcinek pod tytułem PlayStation. Główni bohaterowie dostają konsolę i po tytule chyba nie muszę mówić, do której firmy ona nawiązuje. Chociaż jak się przyjrzycie, to się okaże, że tak naprawdę to podróba Segi Mega Drive, a nie żadnego PlayStation. Ale to nieważne. Najważniejsze są gry. Tutaj twórcy wykazali się niemałą kreatywnością, bo do konsoli jest kierownica, a raczej pół samochodu i to rodem z L A Noire. Na konsoli jest zaś tylko jedna gra. Jak pewnie łatwo jest się domyślić, są to wyścigi. Jest pokazany nawet gameplay. Ten wygląda jak granie w Forza Horizon pięć na xCloudzie odpalonym na Neostradzie. Niby fotorealizm, a jednak ziarno jak w niedzielę po kościele i piksele wielkie jak ego Phila Fisha. Tego od Feza. A teraz coś specjalnego dla wszystkich fanów kapitana Kirka i jego załogi. Pan Marian dzięki swoim umiejętnościom gry ratuje misję kosmiczną na Marsa.
Srarwars.
A nie, ja, ja żem nie wiedział, że pan potrafisz grać na komputerze.
Sąsiedzie, pan jeszcze wielu rzeczy o mnie nie wiesz.
No i to koniec moich przykładów. Temat został ledwo liźnięty. Dlatego, jeśli pamiętacie sceny z filmów i seriali, w których pokazane było granie w gry, to napiszcie ich tytuły w komentarzu. Bez znaczenia, czy będą to przykłady godnego pokazania graczy w kinematografii, czy wprost przeciwnie. Być może za jakiś czas uda się zrobić drugą część tego filmu. Tymczasem dziękuję i cześć!
Kurwa! Skasowałem Windowsa.